Hi, I'm from Macedonia. Do you speak English?
Kurde, no. Jak płacisz w euro, to się mogę postarać. <laughs> Money euro, English ok?
Yeah, okay.
Dobra, where ty you gonna chcesz jechać?
We have to go to get the girls from my company.
Zara, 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 pomału. Jesteś wykąpany i chcesz jechać for girls, tak?
Yes, to the hotel Europark. They are waiting there.
No i wiesz, jak znam angielski. Do hotelu mam cię załatwić.
Hotel, yes.
No dobra, pomyślimy coś. A how many... Ile ty, how many girls ty chcesz?
Three girls.
Aż trzy? Zresztą to nie moja sprawa, no. Jak masz tyle siły. Tylko poczekaj, ja muszę w jedno miejsce zadzwonić, phone call, phone, po te girlsy twoje, nie? Halo? Siemano. Potrzebuję trzy dziewczyny. Money euro?
Yes, euro.
Płaci w euro. Jakie? No nie wiem jakie, no. Jakie te girlsy chcesz, te? Small, te girlsy mają być big, black, white, no.
I have a picture. I show you. Look.
A, no takie mulatki, takie brunetki, no. Takie trzy, no.
Hurry up, this is supposed to be a surprise.
Co znaczy surprise? Niespodzianka? Ale o co chodzi z tą niespodzianką? Żeby co? Żeby dziewczyny miały siusiaki między nogami? Ja pierdzielę. Teraz są modne takie niespodzianki? Ty jesteś już sure, że te girls tam między nogami mają mieć surprise?
Yes, girl surprise.
Dobra, będziemy za 15 minut. No to jesteśmy, to wybierz sobie te girls surprise tutaj. No. Ja tu poczekam.
Oh my God, oh my God, no, no, go!
Chciałeś surprise'a, to masz.
Warto znać języki, dlatego chcemy pokazać Ci, w jaki sposób można się ich uczyć poprzez zabawę. Kliknij teraz w link w opisie i weź udział w naszym bezpłatnym 7-dniowym wyzwaniu językowym. Dzięki niemu dowiesz się, że nauka języków może być przyjemna i zabawna.
Tylko uważajcie na surprise'y.
To i tak.